Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof, WegaFitness. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd tygodnia jedenastego wegańskich wiadomości. Od siódmego marca na terenie Manchesteru i Londynu funkcjonuje Plantbased Bucket, czyli P B B, wegańskie jedzenie na wynos stworzone w ideologii Zero Waste. Ma być to roślinny odpowiednik tradycyjnych potraw z kurczakiem i frytkami. Sprzedawane są wegańskie nuggetsy, frytki ze słodkich ziemniaków z czosnkowym dipem, a całość serwowana jest w jadalnym kubełku z orzechów, nasion oraz przypraw. Jedzenie na wynos dostarczane jest przez Deliveroo, a sama data nie jest przypadkowa, to druga rocznica celebrowanego w Wielkiej Brytanii Dnia Mocy Roślin, czyli po prostu wegańskiego jedzenia oraz picia. Mam nadzieję, że takowych potraw będzie znacznie więcej i nie tylko w Londynie. Nie możesz nazwać się feministką, jeżeli jesz jajka. Nowa kampania plakatowa została utworzona przez organizację PETA na sześciu autobusach Oberlin. Widnieje na nich plakat, który mówi, że nie można być jedzącą jajka feministką. Miejsce zamieszczenia plakatów nie jest przypadkowe, to właśnie na uczelni w tej miejscowości narodziła się kolebka feminizmu. Dyrektor PETA mówi, zwierzęta płci żeńskiej są wykorzystywane seksualnie, abyśmy mogli zabierać ich mleko oraz jajka. Kampania ma na celu zachęcenie ludzi do rezygnacji z jajek oraz używania alternatyw dla serów oraz mleka. Danone przewiduje trzystuprocentowy wzrost sprzedaży wegańskich produktów. Gigant produkcji nabiału Danone przewiduje, że sprzedaż jego wegańskich produktów zwiększy się o trzysta procent do roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Wyniki oszacowano na podstawie wewnętrznych raportów. Firma ogłosiła zainwestowanie sześćdziesięciu milionów dolarów w serię alternatyw dla mleka, cytując dyrektora generalnego firmy na Amerykę Północną Mariano Lazano. Musimy podążać za wzrostem w tą stronę, gdzie znajduje się konsument. Wartość sprzedaży produktów roślinnych w U S A wzrosła w ciągu roku o dwadzieścia procent. Jest to różnica pomiędzy rokiem dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące osiemnastym ze sprzedażą na poziomie trzech przecinek trzech miliarda dolarów. Nie jest to już rynek niszowy, lecz wchodzi już jako mainstream. Możemy się zastanawiać, czy etyczne jest kupowanie produktów, e, z tej firmy, jednak pamiętajmy, że korporacje istnieć zawsze będą, ale siła konsumentów może zmienić ich nastawienie na produkcję oraz jej etykę.
Gordon Ramsay dodaje wegańską pieczeń do swojej restauracji. Kto mógłby pomyśleć, że nawet sam Gordon Ramsay, który chociaż przeciwny produkcji przemysłowej mięsa, zawsze był przeciwny również weganom, wprowadzi kolejne wegańskie opcje w swoich restauracjach. Zaczęło się od wegańskiej pizzy, news ten obiegł cały świat, a teraz w swojej londyńskiej restauracji serwuje w pełni roślinną pieczeń Wellington. Oczywiście to nie wszystko. W tym roku Ramsay wprowadził wegańskie menu z okazji Veganuary w swojej restauracji, a jeszcze nie tak dawno temu, gdy na początku zeszłego roku jego antywegański żart na Twitterze przyciągnął ogrom udostępnień oraz falę krytyki ze strony obrońców zwierząt. Biznes to biznes, a rosnąca społeczność wegan oraz fleksitarian to potęga konsumencka i nie należy jej lekceważyć. Zawodnik Manchester United namawia fanów do przejścia na weganizm. Chris Smalling, zawodnik zespołu Manchester United, wypowiedział się dla PETA na temat horroru przemysłu zwierzęcego. Poprosił też swoich fanów, by spróbowali odrzucić produkty zwierzęce. Piłkarz wziął udział w tworzeniu plakatu dla organizacji, na którym wykonuje wykop w powietrzu, by osłonić grupę zwierząt. Widnieje również na nim tekst: bądź ich największym obrońcą, spróbuj weganizmu. Smalling stworzył również inny materiał dla kampanii PETA, w którym mówi o życiu bez produktów pochodzenia zwierzęcego, mówi w nim o tym, skąd bierze białko, skąd bierze siłę, w jaki sposób wytrzymuje dziewięćdziesiąt minut biegania na boisku. Piłkarz miał problemy z kolanem, które zniknęły po przejściu na weganizm. Poniedziałki bez mięsa we wszystkich szkołach w Nowym Jorku. Wszystkie szkoły publiczne w Nowym Jorku, jest to największy system szkół publicznych na świecie, będzie oferował poniedziałki bez mięsa w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziestego, aby polepszyć stan zdrowia swoich uczniów. Program został ogłoszony przez burmistrza Nowego Jorku Billa de Blasio, pedagoga szkolnego Charda Carranza oraz wegańskiego prezydenta Brooklynu Erika Adamsa. W każdy poniedziałek będą serwowane wegetariańskie śniadania oraz lunche, a sama akcja jest wynikiem projektu testowego, który został wdrożony w piętnastu brooklyńskich szkołach przez Adamsa wiosną dwa tysiące osiemnastego roku, a następnie w tysiąc siedmiuset szkołach publicznych zeszłej jesieni. Uczniowie bardzo pozytywnie ocenili całą akcję oraz wegetariańskie posiłki. Gordon Ramsay do Piersa Morgana na temat pieczeni wegańskiej. Niedawno Gordon Ramsay podzielił się na Twitterze zdjęciem swojej pieczeni wegańskiej, wegańskiej, jak już wspomniałem kilka minut temu.
Piers Morgan natomiast, znany ze swojej pogardy do wegańskiej żywności, a mimo to broniący zwierząt, jeżeli chodzi oczywiście o polowanie, udostępnił ją również u siebie na profilu z komentarzem: no ja pierdolę, Ramsay, ty też, to wygląda odpychająco. Oczywiście Gordon nie pozostał dłużny, słynący ze swojego ciętego języka odpowiedział: więc Piers Morgan jest teraz krytykiem kulinarnym? Pierdol się, serio. Weganizm rośnie w siłę, trzeba się dostosować i ugryźć swój kawałek ciasta. Dziękuję Wam serdecznie dzisiaj za uwagę. Zapraszam za tydzień na kolejny odcinek wegańskich wiadomości. Póki co zapraszam Was do polubienia mojego kanału, zapraszam do śledzenia nowych odcinków i do zobaczenia.